Timothy Cho urodził się w Korei Północnej. Dwukrotnie próbował uciec z kraju, a 4 razy był przetrzymywany w więzieniu. To była długa i wymagająca wytrwałości podróż. Ale teraz odkryłem, kim jestem, na czym mi zależy i za czym się opowiadam. A opowiadam się za niezbywalnym prawem do wolności wyznania, wolności słowa i za prawem do wykorzystywania tworzących się możliwości. Cierpienie nie niszczy wiary. Warto ufać Bogu. Wysłuchajmy wspólnie historii Timothy'ego.
Jako wrogowie państwa we własnym kraju, tak właśnie chrześcijanie są postrzegani i traktowani w Korei Północnej. Dzieje się tak dlatego, że wiara w Jezusa Chrystusa stoi w bezpośredniej sprzeczności z zdefiniowanym boskim kultem przywódców politycznych Korei Północnej. Już w szkole i przedszkolu dzieci są indoktrynowane i zmuszane do krytykowania siebie i swoich rodziców. W rezultacie najbardziej niebezpiecznymi informatorami dla chrześcijan stają się ich własne dzieci, ale także sąsiedzi i członkowie rodziny. Są przekonani, że postępują słusznie, zgłaszając wszystko, co może wydawać się podejrzane organom bezpieczeństwa. Dlatego właśnie życie zgodne z wiarą, a tym bardziej mówienie o niej innym, może być dla chrześcijan zagrożeniem życia. Szacuje się, że od 50 do 70 tysięcy chrześcijan jest więzionych w obozach pracy i celowo zmuszanych do wyrzeczenia się wiary, wykorzystując do tego tortury i zmuszając do nadludzkiej pracy fizycznej. Jest niemożliwe, aby chrześcijanie gromadzili się na nabożeństwach. Jeśli w ogóle, to należy to robić z zachowaniem największej ostrożności. Budynki kościelne pokazywane zwiedzającym w stolicy kraju, w Pjongjangu, służą jedynie propagandzie imitującej wolność religijną. Na wielkie niebezpieczeństwo narażeni są też Koreańczycy z północy, którzy próbują uciekać przez Chiny. Granice są silnie strzeżone. Na mocy porozumień podpisanych z Chinami uciekinierów traktuje się jak zdrajców ojczyzny. Jednak nawet najsurowsze prześladowania ze strony dyktatury północno-koreańskiej nie są w stanie powstrzymać rozwoju podziemnego kościoła w Korei Północnej. Nazywam się Timothy Cho.
My name is Timothy Cho. I was born in North Korea.
Urodziłem się w Korei Północnej.
Like normal children, I was born into a beautiful family.
Jak wiele innych dzieci przyszedłem na świat w pięknej rodzinie.
My both parents were high school teachers.
Oboje moi rodzice byli nauczycielami w szkole średniej.
I was surrounded by a number of my parents' students who often played with me.
Wzrastałem więc w otoczeniu rodziców swoich rówieśników. Często bawiłem się z innymi dziećmi.
And swimming in rivers, playing Watching TV.
Pływaliśmy w rzekach, bawiliśmy się na dworze, wspólnie oglądaliśmy telewizję.
It was, I could say, normal childhood life I had.
To było, można powiedzieć, normalne dzieciństwo.
Until one day when I came home and froze my heart because I realized my parents were left.
Tak było do dnia, gdy wróciłem ze szkoły, a moich rodziców nie było. Zamarłem. Pomyślałem, że prawdopodobnie był jakiś powód, który przesądził o tym, że ojciec musiał podjąć tak nagłą decyzję.
Probably there was some kind of situation, what was happening to my father, if this was a reason why he had to make this all of a sudden decision, but the family could not go all together.
Ale nie cała rodzina mogła opuścić kraj.
I did not realize what the reality comes to me until the next day it came and I realized no more I had my parents where I could used to have a breakfast, dinner, and talk on a daily basis with my parents.
Nie zdawałem sobie sprawy, jaka jest rzeczywistość, aż do następnego dnia. Miałem rodziców, z którymi mogłem jeść śniadania, kolacje i codziennie rozmawiać.
It was at the same time happening millions of people beginning of the starvation in the 1990s.
To było w tym samym czasie, gdy miliony ludzi zaczęło głodować w latach 90.
One example I could describe here, I went to
Chciałbym przytoczyć jeden przykład. Poszedłem do domu mojego wuja, po tym jak moi rodzice wyjechali.
my uncle's house and after my parents left.
A gdy tylko dotarłem na miejsce, zobaczyłem słodki chleb kukurydziany i zupę na stole.
And as soon as I arrived at my uncle's house, I saw a sweet corn bread and soup on the dining table. I just felt it was a relief because thinking of was able to eat something.
Poczułem ulgę, bo myślałem, że będę mógł coś zjeść.
But whole throughout 45 up to an hour, none of them asked me if I had eaten or was hungry.
Ale nikt z nich przez blisko godzinę, gdy tam byłem, nie zapytał mnie, czy jadłem, czy jestem głodny.
In fact, I left my uncle's house in tears, and I had to go to market and begging food on the street.
Opuściłem dom wujka we łzach. Potem musiałem chodzić na targ i żebrać o jedzenie na ulicy.
This was how bad food shortages in North Korea in the 1990s.
Tak wyglądał głód w Korei Północnej w latach 90.
I befriended with other homeless children who I thought they were like my brothers and sisters.
Zaprzyjaźniłem się z innymi bezdomnymi dziećmi, które uważałem za swoich braci i siostry.
We had to beg food on the street on a daily basis.
Na ulicy odżywialiśmy się strasznie.
Sometimes you can eat, sometimes you can't.
Czasami udało nam się coś zjeść, czasami nie.
In sleeping places, often on the bridge, on train containers, on the street.
Spaliśmy w różnych miejscach, często pod mostem, w kontenerach kolejowych,
And
na poboczu lub na ulicy. To, co pamiętam z tamtych czasów, to to, że każdego ranka, kiedy się budziłem, słyszałem o kimś lub sam widziałem kogoś, kto umarł z głodu.
what I remember of that time was every morning when you wake up, you probably was able to find out or seen dead bodies of starvation easily at the station, on the bridge, anywhere it was happening there.
Ciała widziałem na dworcu, pod mostem, w zasadzie zdarzało się to wszędzie.
This was my childhood life, how I had to survive on a daily basis.
Takie było moje życie w dzieciństwie. W taki sposób każdego dnia.
Until when I'm thankfully, my grandmother took me in and what she taught me how to grow food in mountains.
Musiałem walczyć o przetrwanie do czasu, kiedy na moje szczęście przygarnęła mnie babcia. I to ona nauczyła mnie, jak uprawiać żywność w górach. W tym samym czasie nie mogłem uczęszczać do szkoły w Korei Północnej, ponieważ po ucieczce mojego ojca otrzymałem etykietę syna zdrajcy.
At the same time, I couldn't attend school in North Korea because I was given a son of betrayal tag after my father's escape. In North Korea, we have three generations punishment systems.
W Korei Północnej mamy trzypokoleniowe systemy karania.
When father made a crime, this follows all the way son and grandchildren.
Jeśli ojciec popełnił przestępstwo, to konsekwencje spadają na dzieci i wnuki.
And this was a painful process when I couldn't attend school because of my son of betrayal tag that could come all the way even if I continued on my life in North Korea.
To był bolesny proces, kiedy nie mogłem chodzić do szkoły z powodu etykiety syna zdrajcy, która mogła się za mną ciągnąć całe życie, o ile będę żył w Korei Północnej.
This was one of the decisive moments when I realized I could not even attend a school and join the army, which I thought even my parents escaped, I could have normal life in North Korea.
To był jeden z decydujących momentów, kiedy zdałem sobie sprawę, że nie mogę nawet uczęszczać do szkoły i wstąpić do wojska po tym, jak uciekli moi rodzice. Ale marzenie o normalnym życiu w Korei Północnej nie mogło się spełnić z powodu przylegającej do mnie etykiety wroga.
But that imagine of a normal life in North Korea was not going to happen to me with this enemy class tag in North Korea. That was my survival instinct.
To był mój instynkt przetrwania.
Well, I already survived as a childhood growing up without parents in this circumstance.
Cóż, przetrwałem dzieciństwo bez rodziców w takich warunkach.
Yet the hope or future, what you could draw as you finish of your high school age, there wasn't for me in North Korea.
Jednak nadzieja na przyszłość, jaką można było nakreślić po zakończeniu szkoły średniej, nie istniała.
That made the decision to escape to China.
Podjąłem decyzję o ucieczce do Chin.
Yet, surprising and shocking to see a free market first time in China was, it wasn't expected, but standing in the market with different lights, plenty of food, and also many young people wearing different clothes, this was something astonishing.
Zaskakujący i szokujący był widok targu. Pierwszy raz w Chinach to było bardzo niespodziewane. Stojąc na rynku, na którym było mnóstwo jedzenia, a także wiele młodych ludzi, różnorako ubranych, to było coś zdumiewającego. Niemalże dostałem zawrotów głowy.
And I also almost had a feeling of dizziness, collapse on the floor, because things I had never seen back home in North Korea.
Upadłem na ziemię, ponieważ w domu w Korei Północnej nie widziałem takich rzeczy.
And what's this another shocking experience it was coming to me was seeing this missionary man when he came and was just offering his willing support, help me providing with the safe house.
Kolejnym wstrząsającym doświadczeniem, które mnie spotkało, był widok misjonarza, który przyszedł zaoferować nam wsparcie. Pragnął zaproponować mi pobyt w domu schronienia.
But because of my brainwashed education in North Korea, what I believed was Kim family was the best leaders and God.
Ale z powodu prania mózgu, które przeszedłem w Korei Północnej, wierzyłem, że rodzina Kimów jest najlepszym przywódcą oraz Bogiem.
And with this process of brainwashed education, when I first see the cross and Bible and children and were in a missionary's house, I thought they were kidnapped, and the cross was coming to me like a curse.
Zdarzyło się, że po raz pierwszy zobaczyłem krzyż, Biblię, dzieci w domu misjonarzy. Pomyślałem, że zostali porwani. Krzyż był dla mnie jak przekleństwem.
And all my mind was thinking I could be kidnapped and sold into trafficking by this missionary man.
Mój umysł cały czas podpowiadał mi, że mogę zostać porwany i sprzedany przez tego misjonarza. A on próbował mi pomóc. A to wszystko przez pranie umysłu, jakiego doświadczyłem.
And he tried to help me, but my process understanding it was not safe, and I escaped from this house.
Z powodu wychowania wydawało mi się, że cała sytuacja jest bardzo niebezpieczna.
If I stayed there, God probably provided me a safe course to get to a free country eventually.
Dlatego postanowiłem uciec. Gdybym tam pozostał, Bóg prawdopodobnie zapewniłby mi bezpieczną drogę do wolnego kraju.
My persevering journey was beginning even further from that moment.
Tak więc rozpoczęła się moja droga, kiedy dotarłem na granicę z Mongolią.
Where I went to Mongolian border, joining North Korean refugee group.
Dołączając do grupy uchodźców z Korei Północnej, zostałem aresztowany i odesłany z powrotem do Korei Północnej.
I was arrested and sent back to North Korea. This is another process of persecution I was experiencing and seeing in front of my eyes when the North Korean police came, asked us, has anyone been to church and prayed in China?
Kolejny raz prześladowania, którego doświadczyłem i widziałem na własne oczy, to kiedy przyszła północno-koreańska policja i zapytała nas, czy ktoś był w kościele i modlił się w Chinach.
In North Korea, if I slightly go back as my childhood, I heard of Christian persecution back home inside, but I hadn't not seen in front of my eyes directly.
Wracając do dzieciństwa w Korei Północnej, słyszałem o prześladowaniach chrześcijan w moim rodzinnym domu, ale nie widziałem ich bezpośrednio na oczy.
I heard there were a number of Bibles were discovered on top of someone's roof, and the family was disappeared.
Słyszałem, że było dużo Biblii znalezionych na dachu czyjegoś domu, że rodzina zaginęła. I widziałem człowieka, który został stracony na naszych oczach i wszystkich ludzi wioski,
And I had seen this man who was executed in front of our eyes, and all the people in that village, we were forced to watch it.
których zmuszono do tego, by na to patrzyli.
And we sat in front, and the execution held.
Siedzieliśmy na przodzie i wówczas przeprowadzono egzekucję.
Man was standing on the post, and three shoot and policemen and had three AK-47, and each policeman had three bullets.
Mężczyzna był przywiązany do słupa. Trzech policjantów uzbrojonych w AK-47. Każdy policjant miał po 3 kule.
There were 9 bullets. The first to shoot was going into the head where head eyes were covered.
Było to 9 pocisków. Pierwsze 3 kule trafiły w głowę, w opaskę na oczach.
And second bullet, 3 bullets was going into the tummy side where the bandage was taken off.
3 kule trafiły w obszar brzucha, z którego zdjęto bandaż. I 3 w okolice kolan, czyli 9 kul w 3 miejscach.
And third one on the knee side. So 9 bullets into 3 places, and the last shooting happened and body fell into the hole where it prepared it was.
Gdy padł ostatni strzał, ciało wpadło do dziury, która została wcześniej przygotowana. Jego przestępstwo polegało na tym, że pomógł północno-koreańskiej kobiecie pójść do kościoła w Chinach i przywiózł lekarstwa, jedzenie i inne rzeczy,
His crime was because he helped a North Korean woman to go to church in China and brought medicine, food, and all the things need to share with North Korean brothers and sisters who were going through a very difficult situation.
którymi chciał się podzielić z północno-koreańskimi braćmi i siostrami, którzy znajdowali się w bardzo trudnej sytuacji.
And I collected the bullet covers after the execution scene.
Zebrałem łuski po kulach z miejsca egzekucji i wymieniłem te łuski na kawałek chleba z innym kolegą, który chciał je zatrzymać na pamiątkę.
And I exchanged with these bullet covers a piece of bread with another friend who wanted to keep it as a souvenir.
But I thought that kind of execution was normal in North Korea.
Myślałem jednak, że taki rodzaj egzekucji jest normalny w Korei Północnej. Tak właśnie byłem świadkiem, ale nie wiedziałem, że to zbrodnia przeciwko ludzkości.
This was what I had seen and witnessed, but I did not know it was crimes against humanity. And now I'm in North Korean prison from the repatriation.
A teraz po repatriacji jestem w północno-koreańskim więzieniu
And in this prison cell, I was thrown into a small, tiny prison cell, about 50 people and lack of space where we could not even lie down.
i w tym więzieniu zostałem wrzucony do malutkiej celi więziennej, w której przebywało około 50 osób. Było tak mało miejsca, że nie mogliśmy się nawet położyć.
We had to sit and uprighting and sleep with that position.
Musieliśmy spać na siedząco.
And we could not even head up.
Nie mogliśmy nawet podnieść głowy.
And you could hear that suffering and tiring and screaming sounds from all around these prisons and hole in that prison.
Było słychać cierpienie, zmęczenie i krzyki dobiegające z więzienia. Ale tylko w mojej celi następnego dnia rano człowiek, który siedział tuż za mną, został znaleziony martwy.
But within just my cell, the man who was sitting just behind of me, we discovered him dead in the next day morning. He died from torture, lack of food, starvation, medical care.
Zmarł z powodu tortur, braku jedzenia, głodu oraz braku opieki medycznej.
And there was no humanity when these two policemen dragged his body out of the cell.
Nie było w tym człowieczeństwa, kiedy ci dwaj policjanci wyciągnęli jego ciało z celi. Myślałem, że zostanę zabity, tak jak on.
I thought I was going to be killed like him. And how did I sustain, survive in this prison cell?
Nie wiem, jak wytrzymałem i przeżyłem w tej celi więziennej.
I don't know. But I couldn't move.
Nie mogłem się ruszyć.
I couldn't sit down.
Nie mogłem siedzieć.
Eventually, when
W końcu, kiedy mnie wypuścili z tej więziennej celi,
I was released from this prison cell, that's where the second opportunity came to escape to China again.
nadarzyła się kolejna okazja, by ponownie uciec do Chin. Do tego czasu nie poznałem tak wielu obcych dla mnie ludzi, życzliwości zaangażowanych różnorako na poszczególnych etapach ucieczki.
In this way of journey until even my second escape, I don't know, number of kindness of strangers involved in some part. If God knew this journey was going to happen from the moment when I was left alone in North Korea.
Jakby Bóg wiedział, że ta podróż rozpocznie się w chwili, kiedy zostałem sam w Korei Północnej.
Second escape, it was sad, unexpected.
Druga ucieczka to było smutne, a zarazem oczekiwane.
Again, I was arrested in Shanghai with 8 North Korean women.
Ponownie zostałem aresztowany w Szanghaju razem z północno-koreańską kobietą.
We were 9 people.
Było nas 9 osób.
We went into American school in Shanghai.
Poszliśmy do szkoły amerykańskiej w Szanghaju.
We asked for their help to get to a free country.
Poprosiliśmy ich o pomoc w dostaniu się do wolnego kraju. Jednak okazało się, że to szkoła publiczna.
But this was a public school. There was nothing they have done to us for us.
Nic nie mogli dla nas zrobić.
But Chinese police come dragged us out, and we ended up in Shanghai International Prison.
Chińska policja przyjechała i wyciągnęła nas na zewnątrz i tak trafiliśmy do międzynarodowego więzienia w Szanghaju.
It was my fourth imprisonment.
To było moje czwarte uwięzienie. Ciemność, rozpacz, oczekiwanie na repatriację, która oznaczała dla mnie egzekucję.
Darkness, desperate, waiting for second and repatriation meant to be an execution, all would die in prison camp in North Korea.
Wszyscy zginęliby w obozie w Korei Północnej.
There are over hundreds of thousands in North Korean prison camps who cannot get out, and many of them are Christians, political, and labor prison camps also separately.
W północno-koreańskich obozach przebywają setki tysięcy osób, które nie mogą się z nich wydostać. I wielu z nich to chrześcijanie i osoby zaangażowane politycznie.
Bóg przygotował pewnego człowieka, południowo-koreańskiego gangstera, jednego z moich współwięźniów, który przychodził do mnie i czytał Biblię.
If this was what God had preserved, seeing this gangster, South Korean gangster, one of my inmates, who was reading the Bible, when he came to ask me to pray or read the Bible, there was a last hope that sounded to me.
Pytał się często, czy może się za mnie pomodlić lub poczytać mi Biblię. To była jak resztka nadziei, która tliła się we mnie.
Otherwise, where could you go in this darkness and the most terrifying prison cells?
No bo będąc w tej ciemności, gdzie miałbym pójść?
That's why I held onto this name called God.
Co zrobić w tych najbardziej przerażających celach więziennych?
And I prayed many times a day.
Dlatego właśnie trzymałem się tego imienia, imienia Bożego, i modliłem się wiele razy dziennie, i tak przez 2 miesiące każdego dnia.
And hold this throughout 2 months, every day I was praying to God for my survival. So if my first escape was survival, second escape was hope.
Modliłem się do Boga o moje przetrwanie, więc jeśli moją pierwszą ucieczką było ocalenie, drugą ucieczką była nadzieja.
Hope
Nadzieja.
in the name of God, and who I didn't even know whether God was there.
W imię Boga, o którym nawet nie wiedziałem, że istnieje.
That's why I asked him if he gifted me his freedom, I would devote all my life to him.
Dlatego poprosiłem Go, żeby jeśli podaruje mi wolność, poświęcę Mu już całe swoje życie.
But if I was sent back to North Korea a second time and I was killed, I told him I would deny his existence.
A jeśli po raz drugi zostanę odesłany do Korei Północnej i zostanę zabity, powiedziałem mu, że zaprzeczę temu, że istnieje.
When two men visited me in the prison, I thought they were from North Korean embassy.
Kiedy w więzieniu odwiedziło mnie dwóch mężczyzn, pomyślałem, że są z ambasady północno-koreańskiej.
My leg was shaking.
Nogi mi się trzęsły.
I couldn't even walk downstairs properly.
Nie mogłem normalnie chodzić po schodach. Kiedy wyszedłem na zewnątrz, dwóch mężczyzn z daleka uśmiechało się do mnie, ale to nie był ten przerażający uśmiech.
When I went outside, two men far away from distance, they were smiling at me, but it wasn't a terrifying smile. It was one of the most beautiful smiles.
Uśmiechali się przecudownie. Do dziś to pamiętam.
I still remember it. It came to me as like an angel.
Przyszli do mnie jak aniołowie i wyjaśnili mi, mówiąc, masz wielkie szczęście.
And they explained to me, you're very lucky. And China made a very rare decision to deport you to the Philippines instead of North Korea.
Chiny podjęły bardzo rzadką decyzję o deportowaniu cię na Filipiny zamiast do Korei Północnej.
There were huge international petition and campaign was going on and pressuring on China not to send us back to North Korea.
Prowadzono wówczas międzynarodową kampanię, naciskano na rząd Chin, by nie odsyłał nas do Korei Północnej.
I was not valued person in North Korea.
W Korei Północnej nie ceniono mnie jako osoby. Nie patrzono na mnie jak na człowieka.
I was not counted as a human being from the moment when I got this son of betrayal tag after my parents escaped.
Od chwili, gdy po ucieczce moich rodziców dostałem metkę syna zdrajcy.
And I was not even given ID card in North Korea, as my age was come to finish high school.
W Korei Północnej nie wydano mi nawet dowodu osobistego, gdy wchodziłem w pełnoletność. Nie miałem być kimś, kto będzie częścią społeczeństwa.
I meant to have someone enter society. No. The last thing North Korean regime did, they abandoned me.
Reżim północno-koreański porzucił mnie jak niechcianą rzecz.
But in God's kingdom,
Ale w Królestwie Bożym
I was valued.
zostałem doceniony,
He counted me as his son.
a On uznał mnie za syna.
And we were given diplomatic passports.
Otrzymaliśmy paszporty dyplomatyczne.
I had never seen any passport in my life in North Korea.
Nigdy w życiu nie widziałem żadnego paszportu w Korei Północnej.
And when we arrived in the Philippines,
A kiedy przyjechaliśmy na Filipiny,
there were a number of police were waiting for us.
było tam wielu policjantów, którzy czekali na nas, a drugi lot, na który wsiedliśmy, był w pierwszej klasie.
And the second flight we got on was first class. So this is God's love.
A więc to jest miłość Boga.
What I discovered, the first person who I relied on was called God.
Odkryłem, że pierwszą osobą, na której się oparłem, był Bóg.
And then his love was endless, has been happening.
A Jego miłość jest nieskończona.
And having I remembered not much known about my own father, but within this world, my heavenly Father, I discovered I'm the son.
I choć niewiele pamiętam własnego ojca, ale odkryłem, że dla Ojca w niebie jestem synem. Mam kogoś, kogo mogę nazwać ojcem, a On przypomniał mi, że nie będę tu sierotą.
I have someone called Father.
Przyjdę do Ciebie, a światło nigdy nie znika, jak mówi Ewangelia Jana, 1 rozdział, 5 werset.
And he also reminded me of, I will not live as an orphan. I will come to you. And the light, it never disappears.
Światło świeci w ciemności.
John 1:5 says, light shines in the darkness.
Ciemność nigdy jej nie przemogła.
Darkness has never overcome. And in his salvation, I discovered that his freedom, light, life, and love, and his values.
I w Jego opatrzności odkrywam wolność, światło, życie i miłość i to, jak bardzo nas ceni.
He valued us in his place, and we are his children of beauty.
A my jesteśmy Jego pięknymi dziećmi.
We all are loved from what he telling us every day.
Wszyscy jesteśmy kochani. Mówi nam o tym każdego dnia. A poza tym, czego nam bardziej potrzeba niż miłości i troski dla innych.
And otherwise, what we need more than to love and care for others. And I'm grateful to stand here and share my own journey and story of how I met God during the darkest moment.
Jestem wdzięczny, że mogę tu stać i dzielić się moją własną podróżą i historią o tym, jak spotkałem Boga w najciemniejszym momencie.
And once again, I like to tell you that God loves you a lot, and God is worth trust.
I jeszcze raz chciałbym powiedzieć Ci, że Bóg bardzo Cię kocha i słowa ufaj Bogu.
And suffering does not destroy your faith and my faith, but it refines.
A cierpienie nie zniszczy Twojej i mojej wiary, ale ją uszlachetnia. Niech Bóg Cię błogosławi.
God bless you. Thank you.
Dziękuję.
Dziękujemy Tymotemu za jego świadectwo, za to, że mogliśmy zobaczyć żywego Boga w jego życiu. A pozwólcie też, że pomodlimy się za niego i za innych chrześcijan w Korei Północnej. I tak, Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem wiernym. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty dotrzymujesz swoich obietnic. Panie, dziękujemy Ci za to, że doprowadziłeś Timothy'ego do tego miejsca. Panie, dziękujemy Ci za to, że dzisiaj go używasz. Ale też prosimy Cię o tych, którzy dzisiaj przebywają jeszcze w Korei Północnej, o tych, z których serc próbuje się wyrwać wiarę. Panie, prosimy Cię o to, abyś ich posilił, abyś ich wzmocnił i doprowadził do miejsca ich powołania. Panie, też prosimy Cię za tymi, którzy są prześladowcami. Panie, daj im łaskę nawrócenia. Prosimy Cię o to, aby mogli się z Tobą pojednać. Przez imię Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Ale też chcemy dzisiaj nie tylko modlitewnie, w ten sposób duchowy odpowiedzieć na potrzeby prześladowanego Kościoła. Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś wsparł pracę, którą dzisiaj prowadzimy, organizując projekty, których celem jest wsparcie dla tych, którzy są wykluczeni i opuszczeni.